Głodówka lecznicza. Czy warto się głodzić? Głodówka. Jest duża szansa, że dużo o niej usłyszymy. Prawdopodobnie od przyjaciół, kolegów, a nawet rodziny. Chodzi o to, że głodówka jest teraz dość popularna. Głodówka lecznicza przez siedem dni to prosty i skuteczny sposób, aby pomóc organizmowi w szybkiej detoksykacji organizmu. Może to zrobić każdy, kto nie ma poważnych chorób. Nie zaleca się również kobietom w ciąży i karmiącym oraz młodzieży. Cóż, jak zapewne się domyślasz, ten rodzaj postu wymaga unikania jedzenia przez kilka dni. trzy, pięć, siedem, a nawet dwadzieścia jeden dni. Teraz jako nowicjusz nie zalecamy głodówki przez dwadzieścia jeden dni z rzędu. Na pewno rozumiesz, o co chodzi. Idąc dalej w tym filmie rzucę więcej światła na to, co dokładnie stanie się z twoim ciałem, jeśli zdecydujesz się na siedmiodniowy post. Zaufaj mi, przedłużona głodówka nie jest taka zła, jak myślisz. Zasadniczo nie musisz się martwić o utratę masy mięśniowej, spowolnienie metabolizmu i tym podobne. Krótko mówiąc, post długoterminowy nie odbije się na zdrowiu, może się uspokoić. Ale oczywiście sugeruję, aby spróbował pościć przez krótsze odstępy czasu, zanim przejdziesz na siedmiodniowy post. W większości przypadków nie pomylisz się, zaczynając od dwudniowego postu, sprawdzając, jak twoje ciało zareaguje na zmianę. Nawet jeśli cofniesz się myślami do czasów starożytnych, przekonasz się, że nasi odlegli przodkowie nie zawsze otrzymywali jedzenie na żądanie. To nie było tak jak dzisiaj, kiedy możesz jeść, kiedy chcesz. Więc jaki jest sens? Cóż, to całkiem proste. Wbrew temu, co myślisz, większość ludzi może pościć przez pięć, siedem, a nawet dziesięć dni bez umierania. Nadal masz wątpliwości? Cóż, według badań przeprowadzonych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku na Uniwersytecie w Szkocji, niesamowicie otyły dwudziestosiedmiolatek pościł przez zdumiewające trzysta osiemdziesiąt dwa dni. Dobrą rzeczą jest to, że jego wysiłki się opłaciły, ponieważ był w stanie przejść z wagi dwustu siedmiu kilogramów do osiemdziesięciu dwóch kilogramów. Co więcej, naukowcy monitorowali mężczyznę przez pięć lat i stwierdzili, że był w stanie utrzymać nową wagę. Jak zapewne się domyślasz, takie badania wskazują, że głodówka nie wpływa w żaden sposób na twój metabolizm. Teraz, gdy wyjaśniliśmy mity, przyjrzyjmy się, czego może się spodziewać po siedmiodniowej głodówce. Od razu po sześciu godzinach od rozpoczęcia postu twój organizm zakończy trawienie pokarmu i przekształci glikogen w glukozę.
Oczywiście twoje ciało w końcu wykorzysta glukozę jako energię, w ten sposób przetrwasz czas bez jedzenia. Należy jednak pamiętać, że glukoza może się wyczerpać po sześciu godzinach, zwiększając w ten sposób podatność na głód i nagłe napady głodu. Co więcej, w początkowej fazie postu powinieneś być trochę głodny. Tym napadom głodu mogą towarzyszyć nudności, zawroty głowy i osłabienie. Ale jest dobra wiadomość. Te odczucia powinny ustąpić po pierwszych dwóch, trzech dniach postu. To powiedziawszy, twoje szanse na przetrwanie głodówki są większe, jeśli możesz przezwyciężyć pierwsze trzy dni głodu. Zasadniczo nie będziesz już czuł się bardzo głodny, a poziom twojej energii dramatycznie wzrośnie. Warto też wiedzieć, że w ciągu pierwszych trzech dni twój organizm zacznie stopniowo spalać zapasy glikogenu w twoich mięśniach i wątrobie. Gdy to nastąpi, możesz spodziewać się utraty znaczącej ilości wody, a twoje ciało zacznie wykorzystywać tłuszcz jako energię. Oczywiście w tym momencie twoje ciało jest już przyzwyczajone do przetrwania. Teraz od ciebie zależy, czy będziesz kontynuować, aż osiągniesz swój siedmiodniowy cel. Głodówka siedmiodniowa zasady. Podczas głodówki siedmiodniowej pijesz tylko czystą wodę, minimum dwa litry dziennie. Woda może być ciepła lub zimna. Dzień przed głodówką jedz tylko surowe owoce i warzywa. Pierwszy dzień zacznij od szklanki wody z łyżeczką soli glauberskiej. Staraj się unikać nadmiernego wysiłku fizycznego, sporo odpoczywaj. Proszę skonsultować się z lekarzem i dietetykiem przed rozpoczęciem jakiejkolwiek zaawansowanej diety, takiej jak ta. A czy ty kiedykolwiek zdecydowałeś się na głodówkę? Daj nam znać w komentarzu. No i oczywiście jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek.